Zaczepił tym autem autobus?
Lusterko.
Pan nie, nie poważny. O, spokojnie.
Jak skończę czynności, pana poinformuję.
Pozytywny wynik wyszedł, także czekaj, jak tam?
jeden przecinek dwadzieścia.
jeden przecinek dwadzieścia.
W miligramach, tak?
W pewnym momencie jechał z przeciwka wóz strażacki i uderzył mnie w lusterko. Zjechał na moją stronę, a żadnych przeszkód nie było, ani po jego stronie, ani po mojej.
Czy pan pojechał normalnie swoim pasem, elegancko?
Ja swoim pasem gdzieś z pół metra od środkowej linii. I w pewnym momencie, no, ja bym się nie spodziewał, że kurczę, że w ogóle takie coś może być.